Siemanko! Dzisiaj zabieram Was na Ubera razem ze mną. Zobaczcie, jest Uber Eats. No i pokażę Wam, jak wyglądają zarobki w Rotterdamie na Uberze. Zaczęliśmy po 14 i mamy już pierwszy przejazd. Zarobiliśmy 5,93. Lecimy dalej. Zobaczcie, jest fajna aktualizacja w Uberze. Mamy domki zaznaczone na czerwono, na pomarańczowo. Chodzi tu o intensywność zamówień, także fajna sprawa dla dostawców, na pewno ułatwia sprawę. Jedziemy na Ridderkerk, jest tam booster 1,7, no i jest pomarańczowy domek, także mam nadzieję, że będą zamówienia. Lecimy z tym. Jeszcze nie dojechałem do McDonalda, a już mam dostawę. Akceptujemy i lecimy z tym. Zajechałem, jestem już pod McDonaldem, odebrałem jedzenie, było bardzo mega szybko, także jestem zadowolony z tego McDonalda i mam do pokonania 1,3 km i za to będzie ponad 7,5 euro. Dojechanie na miejsce zajęło mi niecałe 3 minuty, no i 7,5 euro wleciało. Także dobra metoda. Patrzę, gdzie jest ten domek, pomarańczowy akurat ten był, na Ridderkerk. Wracam z powrotem po tego maka i czekam po kolejne zamówienie. Wracam z powrotem do McDonalda, kolejne zamówienie za 10,53. Akceptujemy i lecimy z tym. Zamówienie odebrane 1,8 km. Pokazuje 8 minut, ale zrobię to dużo szybciej. A teraz Wam pokażę część architektury holenderskiej, która mnie zauroczyła w pierwszych minutach od wjazdu do Holandii. Sami zobaczcie. A mam na myśli budynki, które kończą się w wodzie albo zaczynają się w wodzie. W każdym bądź razie mega mi się to podoba. A my już mamy prawie godzinkę za sobą i prawie 24 euro na koncie. Au! Znowu jestem w tym samym McDonaldzie. Kolejna dyszka za chwilę wpadnie. Minie może godzina 5 minut, godzina 10 minut i będę miał ponad 3 dychy. Czyli powiem Wam, że dzisiaj dobrze wychodzę, prawie jak na budowie. A przy okazji fajnie, że kibelek jest za darmo, można sobie załatwić swoje potrzeby, umyć rączki. Kolejne jedzenie dostarczone, a my już mamy ponad 3 dychy na koncie i jeździmy godzinę 10 minut. Jest 15:33, a zaczęliśmy o 14:20. 34 euro.
Po kolejne zamówienia! Au! A to jest miejscowość zaraz obok Rotterdamu, Ridderkerk, i tutaj dzisiaj sobie kosimy hajsy i zamówienia z boosterem. Zobaczmy, 1,7. Od pewnego szokującego dostawcy Ubera kiedyś słyszałem, że trzeba zrobić raz na 3 miesiące jeden przejazd na Uberze, żeby twoje konto było dalej aktywne. No ale jak wiecie, większość z was, urodził mi się syn, ma już ponad 3 miesiące. No i teraz praktycznie jeżdżę po raz pierwszy od ponad 3 miesięcy. Żadne moje konto się nie zdeaktywowało, wszystko gra elegancko. Także nie wiem, czy to był bullshit. No ale w każdym bądź razie można więcej nie jeździć niż 3 miesiące na Uberze i nic się nie dzieje. Odpalacie apkę i śmigacie, zarabiacie pieniądze dalej. Zapomniałem kabel do ładowarki, do powerbanka. No i w sumie mam jeszcze po 50%, ale teraz zrobiło się trochę tak bardziej spokojnie, nie ma zamówień, więc jadę sobie do domu coś zjeść, podładować trochę telefony, wziąć kabel, no i będę sobie jeździł do wieczora. I to jest właśnie to, co mi się podoba w Uberze, że kiedy chcę, robię sobie przerwę, jak jest dużo zamówień, to sobie jeżdżę, mogę sobie jakieś jedzenie nawet zamówić w restauracji czy coś w tym stylu, a jak nie ma, no to jadę sobie do domku, spędzę godzinkę z rodzinką, zjem sobie coś i ruszam dalej. Ja już jestem po przerwie, wróciłem z powrotem na Ridderkerk. No i to był błąd, ponieważ teraz z dwóch Uberowców zrobiło się tam 5 czy 6. No i czekałem około 45 minut, żadnego zamówienia, straciłem czas na dojazd, na pobyt tam. A jadąc tam odmówiłem 3 zamówienia z Rotterdamu, dlatego wracam do mojego ukochanego Rotterdamu. Pojeżdżę teraz bez boostera, pewnie każdy przejazd będzie gdzieś 5, 6, 7 euro, jak będzie dobrze, no ale będzie ich więcej na pewno, nie? Dlatego co, lecimy! To są minusy jeżdżenia bez boostera, zobaczcie. Pełna torba jedzenia dla jednej osoby. Podobna odległość jak na Ridderkerku. A zamiast 10 euro dostanę 4 z groszem za ten przejazd. I jedziemy sobie windą na czwarte. Jesteśmy. Ale tym razem nie było tak źle, bo zobaczcie, dostałem piątaka na piwku, także łącznie wyszło ponad 9 euro za ten przejazd. Dobra kawa nie jest zła. Wasze zdrówko. Podjeżdżam pod restaurację, a gościu mówi, że muszę czekać 15 minut. Powiem wam, że masakra, na pewno dostanie ode mnie słabą ocenę. No, a ja ogólnie jest już 19 godzina, po 19. O 20 się będę zawijał do domku, bo też mi się dzisiaj nie chce długo siedzieć. No i co? No i pokażę wam ogólnie taki rozrachunek. Dzisiaj dużo straciłem czasu, bo dużo jeździłem, zrobiłem sobie przerwę, zapomniałem tego kabla.
Także zrobimy za niedługo podsumowanie, zobaczymy, ile dzisiaj zarobiłem. Teraz dostałem drugie zamówienie, czyli mam podwójne zamówienie i tyle dobrego z całego złego. Ale ocenę i tak dostanie słabą. Drugi odbiór był za to mega szybki, przyjechałem, już na mnie czekało, także lecimy z tym. Pierwsza dostawa z dwóch dostarczona, ale powiem wam, że najgorsze jest to w tym, że się trochę odzwyczaiłem od jazdy na skuterze i tak mnie niemiłosiernie już zad boli, że to już jest naprawdę znak, żeby kończyć robotę. Ojoj, ostatnia dostawa była masakra. Nakrążyłem się, nakrążyłem się, nie mogłem znaleźć adresu, no ale w końcu pani, która zamówiła jedzenie, powiedziała, że wyjdzie na ulicę i podejdzie do skrzyżowania. No byłem dosłownie parę metrów od mieszkania i nie mogłem go znaleźć. No ale jedzenie dostarczone. Jest już prawie 8 godzina, także zaraz zrobimy szybkie podsumowanie.
Za 400 metrów skręć w prawo. Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo. Skręć w lewo. Następnie.
No to czas na podsumowanie dnia. Ja już zajechałem sobie pod domek, idę chillować z rodzinką, a teraz zobaczmy, ile dzisiaj zarobiłem. Tutaj wyszło 48 euro 59 centów. Tutaj chcę dodać, że to jest poniedziałek, nie jest to najbardziej busy day. Miałem 7 przejazdów, za 7 przejazdów 5 dyszek, bo tutaj dodam jeszcze, że dostałem 5 euro na piwku. Więc ponad 5 dyszek za 7 przejazdów, wydaje mi się, że nie jest źle. Tak wyglądał mój dzień na Uberze. Poniedziałek mi minął, jest już po 8. Ja lecę do domku, wytrzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku. Hello!